Witajcie moi kochani w odcinku z krzyżówkami za 10 zł. To są jeszcze te stare krzyżówki XXL, które będą wycofywane 23 sierpnia. I ja je dorwałam w jakimś takim małym sklepiku, gdzie jeszcze stał ten automat ze zdrapkami. No to wzięłam, zobaczymy, co fajnego nam się tutaj uda wygrać. Na początek mamy zdrapeczkę z numerem 17. To przybliżymy. Ja już oczywiście zaczęłam drapać, żeby ten odcinek nie trwał nie wiadomo ile. No i zobaczmy, mamy literkę Z. Słuchajcie, w tych krzyżówkach starszych jeszcze mamy jedną nagrodę główną, więc akurat właśnie w tych czarnych, bo w tej wersji zielonej już tej głównej nie ma w ogóle. No tutaj jeszcze jest. Dobra, szukamy literki Z. Może to będzie odcinek, słuchajcie, w którym zobaczymy, jak wygląda nagroda główna. Oby tak było. Oby tak było, bo się przyda. Dobra, mamy jeszcze tutaj azot. Dalej szukamy. Literka D. Nie wiem, czy mówiłam już, ale to jest krzyżówka z numerkiem 17. Jeśli się powtarzam, to wybaczcie. Ok, szukamy D. I w fioletowej. Ok, chyba wszystko. Dalej mamy J. J, J, J. Tu nie widzę J. A tutaj mamy. Słuchajcie, jeszcze tutaj było M. Widzę także dodrapię. Ok. Literka P. Bonusik. Jest tutaj Sopot. W tej zielonej chyba nie mamy P. A tutaj jest napar. No i ostatnie trzy literki. Mamy samogłoskę U i tu nam się zrobiło drugie słówko. Ok. Chyba wszystko. Lecimy do zielonej.
Okej. W ogóle wybaczcie, że mamy znowu krzyżówkę w przerwie od dużej krzyżówki, no ale jak już to zobaczyłam, no to stwierdziłam, że kupię, no bo już rzadko można je spotkać, przynajmniej u mnie. Dobra, tutaj mamy W. Tutaj mamy drugie słówko. I zobaczmy jeszcze. Mamy literkę Y. Jest fizyka. Tu jeszcze było U, ale niestety nie mamy L. To już chyba nic. No i tutaj też nic, chociaż jeszcze było Y, ale to też nic nie zmienia. Dobrze, moi drodzy, więc chyba leci na minus. Jest różne kontrolne. Także krzyżówka przegrana. Zobaczmy drugą. Z numerkiem tym razem 18. I mamy literkę J. Literka J. Ok. Chyba wszystko. Dalej mamy literkę S. Jeszcze tutaj. No i we fioletowej szukamy. Jeszcze tu widzę, ok. Lecimy dalej, szukamy literki P. I tu mamy, moi drodzy, pierwsze słówko we fioletowej. Dalej mamy literkę G.
Chyba już nie widzę. I ostatnia fioletowa. Dobrze, i ostatnie trzy literki. Mamy O. Tutaj mamy pierwsze słówko. Ok, zobaczmy dalej. Lecimy dalej. Mamy X, którego mamy raz tutaj. No i na koniec R. Nam się zrobiło drugie słówko. I w fioletowej mamy też drugie słówko, ale niestety nic to nie zmienia. No i różne kontrolne. Znowu mamy przegraną. Ostatnia z numerkiem 19. Zobaczmy, czy coś tutaj się podzieje. Jest Helios, Hol, Hol i Hel. We fioletowej są Helsinki i jeszcze Hart. Dalej, moi drodzy, mamy K. Ok. Dobrze, lecimy dalej. Mamy zieloną. Chyba wszystko. I tutaj we fioletowej. Dobrze. Mamy I.
W zielonej mamy Sobieski. I we fioletowej nam się zrobiło pierwsze słówko, czyli ibis. No i to chyba wszystko. Dobrze, dalej mamy C. Tu mamy drugie słówko. Dalej mamy O. Mamy pierwsze słówko. Mamy drugie. W zielonej znów mamy pierwsze. Drugie. Ok. No i zobaczmy dwie ostatnie literki. Oczywiście X, którego nigdzie nie ma. I literka F. Literka F. Tutaj nic. W zielonej nic. I w fioletowej też nic. Tu jeszcze było S, no ale niestety to nic nie zmienia. Ok. Mamy różne kontrolne. Także wszystkie krzyżóweczki są na minus. Ale słuchajcie, jeśli chcecie, jeśli będzie odzew dobry, to wrócę jeszcze do tego punktu po te pozostałe krzyżówki. Także dajcie znać, czy byście chcieli taki odcinek. No i dziękuję, że oglądaliście. Pozdrawiam. Pa, pa.